Dzień dobry kochana, witam Ciebie bardzo serdecznie. Tutaj Sandra Kamińska, jestem coachem świadomości, nauczycielem medytacji i na co dzień pomagam i uczę świecić swoim światłem, wskazuję na to, jak żyć autentycznie i w pełnej wolności i w zgodzie ze sobą. Witam Ciebie bardzo serdecznie. Dzisiaj poruszymy taki bardzo, myślę, ważny i istotny temat na temat tego, jak to się dzieje, że nawet jeżeli masz listę swoich celów, jeżeli masz pragnienia do osiągnięcia, jeżeli masz jakieś takie rzeczy, które no właśnie chcesz osiągnąć, mieć, stać się nimi, cokolwiek to jest, to bardzo często dzieje się tak, że i tak się nie udaje. I tak coś idzie nie po naszej myśli. Chciałabym otworzyć Cię dzisiaj na takie zagadnienie, które oczywiście jest jednym z wielu, tak jak każdy ten temat jest wielowymiarowy, ale widzę u moich podróżniczek, że bardzo często jest to taki główny temat objęty wielką traumą, który przyczynia się właśnie do tego, że ciężko jest nam osiągnąć swoje cele. I mam tutaj na myśli takie cele jak na przykład wiesz dokładnie, co zrobić, żeby pomnożyć swój dochód, może nawet zrobiłaś sobie konkretny plan krok po kroku, co powinnaś zrobić, a i tak to nie wychodzi, a i tak to się nie udaje. Może na przykład chciałabyś osiągnąć jakąś konkretną figurę i wiesz dokładnie, jak to zrobić, może nawet korzystałaś z porad dietetyka, może nawet byłaś u dietetyka klinicznego, zrobiłaś wszystkie badania, może nawet masz jadłospis i wszystko, czego potrzebujesz, a i tak nie udaje się tego osiągnąć. Może chciałabyś wprowadzić jakieś zdrowe nawyki, jakieś rytuały do swojej codzienności, może chciałabyś uprawiać aktywność fizyczną, no cokolwiek to dla Ciebie może być. I chodzi mi o to, że bardzo często właśnie znamy drogę do osiągnięcia tego celu, gdzieś tam może nawet przeszukujemy internet, czy spotykałyśmy się z ludźmi, którzy poradzili nam, co zrobić, z ekspertami, znawcami i tak dalej, i tak dalej, a i tak kurka jasna tego nie robimy, a i tak to ciągle nie idzie tak, jakbyśmy chciały, żeby szło. I jak to się dzieje? Dlaczego to się dzieje? Dzisiaj właśnie na to pragnę otworzyć, na ten jeden konkretny obszar, pragnę otworzyć Twoją perspektywę. Chodzi o to, że bardzo wielu osobom, w szczególności kobietom, ale nie jest to żadna reguła, brakuje dyscypliny. Okej? Brakuje nam dyscypliny. Dyscyplina to ten aspekt naszej ludzkiej tożsamości, który pomaga nam osiągać nasze cele. Czyli nie tylko, że mamy plan, nie tylko, że wiemy, co zrobić, ale konsekwentnie krok po kroku to robimy. Konsekwentnie krok po kroku dążymy do tego, by dany cel spełnić. I teraz dyscyplina. Dyscyplina niestety u wielu z nas jest objęta traumą, jest straumatyzowana. I dlatego, kiedy mamy coś do osiągnięcia, kiedy może nawet spędziłyśmy długie godziny nad wyznaczeniem konkretnego planu osiągnięcia tego, co pragniemy osiągnąć, to zrobimy to dzień, może drugi dzień, może uda nam się tydzień, a później znowu odpuszczamy, nie wyszło, nie udało się i to jest kolejny cel, który nie został osiągnięty, bo zabrakło dyscypliny, bo nie było tej konsekwencji. I właśnie, skoro coś jest objęte traumą, to naturalnie nie chcemy w to wchodzić, naturalnie kojarzy nam się to z czymś negatywnym. I już Tobie wyjaśniam, jak to działa i jak to mogło się zacząć u Ciebie. Dyscyplina jest mocno straumatyzowana głównie poprzez nasze doświadczenia wyniesione z dzieciństwa. Jeżeli możesz się odnieść do takiej sytuacji w Twoim dzieciństwie, może jako nastolatka, u każdego to mogło być coś innego, ale raczej gdzieś te początki są, jak byliśmy dziećmi, gdzie zostałaś czy byłaś zmuszana do tego, żeby coś robić, co niekoniecznie było w zgodzie z tobą lub było w zgodzie z tobą na początku, a później był to twój przykry obowiązek, który musiałaś zrobić codziennie, może co jakiś czas, jakoś dyscyplinarnie <laughs> się powtarzał, ale nie sprawiało ci to przyjemności. Czyli to, co się rodziło w głowie, to poczucie, że robisz to wbrew sobie, jest to nieprzyjemne. Konsekwentnie wykonujesz działanie, które nie przynosi tobie takiego wewnętrznego poczucia radości i spełnienia. I dla wielu z nas mogły to być różne rzeczy, zaczynając od czegoś takiego jak na przykład zmywanie naczyń, tak? Że może twoim obowiązkiem było zmywanie naczyń, a totalnie, totalnie tego nie cierpiałaś, nie lubiłaś tego robić. Może miałaś pomagać rodzicom gdzieś w ogrodzie albo na roli, jeżeli byli rolnikami i też byłaś do tego zmuszana. Może na przykład w czasie, kiedy twoi znajomi świetnie się bawili, bo były wakacje, ty właśnie musiałaś wykonywać jakieś prace w swoim domu. Może miałaś takie poczucie, że musisz chodzić na lekcje, nie wiem, matematyki czy polskiego, w zależności od tego, co mniej lubiłaś. Jesteś zmuszana do tego, chociaż czujesz, że mogłabyś poświęcić ten czas na przykład na rozwijanie swoich pasji, czymkolwiek to nie było. I ja teraz nie mówię o tym, żeby budować wyrzuty sumienia do rodziców, źli rodzice, że mi kazali coś robić, albo źli nauczyciele, że mi kazali coś robić, w ogóle nie o to chodzi. To jest rzeczywistość, pragnę po prostu zwrócić Twoją uważność na fakty. Nie jest moim zadaniem ani celem teraz właśnie budowanie jakiegoś poczucia winy, obwinianie kogoś innego, skupiamy się na Tobie. Sprawdzamy, jakie jest Twoje teraz i jak teraz możemy naprawić to, co się wydarzyło, jak teraz możemy poszerzyć Twoją perspektywę Względem tego, jak dyscyplina mogła zostać po prostu u ciebie straumatyzowana. I to nie muszą być wielkie rzeczy, to naprawdę nie muszą być wielkie rzeczy, że ty codziennie harowałaś jak wół i naprawdę to jest trauma. Nie, trauma to może być coś, co paradoksalnie wydaje się małe, ale jednak napędza konsekwencje, które są bardzo dla nas nieprzyjemne. Czyli właśnie chcesz osiągnąć coś i cały czas ci się nie udaje. Cały czas się poddajesz, można by powiedzieć, na starcie, tak? Bo boisz się tego, boisz się tej dyscypliny. I teraz właśnie dlaczego dyscypliny możemy się bać? Jeżeli ona faktycznie została straumatyzowana, czyli przedstawiona nam jako coś negatywnego, działanie przeciw sobie, wbrew sobie, działanie na rzecz kogoś, a nie na rzecz siebie, to to, co się właśnie wydarzyło, to takie postrzeganie, że dyscyplina to jest odbieranie mi kawałka mnie, że dyscyplina powoduje, że ja zatracam siebie, że ja nie żyję w zgodzie ze sobą, że ja nie jestem wolna, bo nie mogę robić tego, co pragnę robić. Okay? W ten sposób przedstawiona dyscyplina od razu buduje w nas takie poczucie, że z jednej strony chcę coś zrobić, ale z drugiej strony, jeżeli ja będę robić to konsekwentnie, to gdzie moja wolność? To gdzie moje życie w zgodzie ze sobą? To gdzie moje poczucie, że ja chcę naprawdę to zrobić? Okay? I wtedy bardzo często rodzi się właśnie to, że zaczynamy coś robić, szybko aktywuje się w nas program, że robisz to, a przecież mogłabyś teraz poleżeć przed telewizorem, a przecież mogłabyś teraz obejrzeć serial, mogłabyś teraz, nie wiem, potańczyć, powydziwiać, porobić cokolwiek innego, więc nie rób tego. Odłóż to na rzecz zrobienia tego, co w swoim teraz czujesz, że chciałabyś zrobić. I bardzo często jest to taki mechanizm właśnie obronny, który ma za zadanie udowodnić nam, że mamy kontrolę nad swoją wolnością, że nikt nam nie będzie mówił, co my mamy konsekwentnie robić, że nikt nam w cudzysłowie nie będzie rozkazywał. I zapominamy o jednej bardzo ważnej rzeczy, że robimy to dla siebie, że tym razem to my postanowiłyśmy, że chcemy to zrobić, że pragniemy to osiągnąć, że to jest cel, do którego naprawdę, naprawdę chcemy i pragniemy dojść. I otworzenie się na tą perspektywę, otworzenie się na pogodzenie się z tym, że ten obszar faktycznie mógł zostać objęty traumą, daje nam możliwość zaglądania głębiej, czym ta dyscyplina i ten dany cel, który chcemy osiągnąć, jest. Ponieważ ta pozytywna dyscyplina oznacza działanie w zgodzie ze sobą Zawsze, nawet jeśli wydaje mi się, że mi się nie chce. Ok? Czyli pozytywna dyscyplina to działanie w zgodzie ze sobą zawsze, nawet wtedy, kiedy wydaje mi się, że mi się nie chce, czyli kiedy jeszcze moje ego próbuje mnie sabotować, bo widzi w tym właśnie, że jest to odbieranie mojej wolności. Że jak ja teraz zdecyduję, co chcę zrobić, czyli na przykład się polenić trochę dłużej, to to jest moja wolność. A bardzo często tym właśnie wyznacznikiem naszej wolności jest osiągnięcie tego celu. I teraz możesz sobie wyobrazić, na przykład, jeżeli twoim celem jest zarabianie jakiejś konkretnej sumy pieniędzy, okay? I wiesz dokładnie, co krok po kroku zrobić, żeby zarabiać te pieniądze. Na przykład robić jakieś działania promocyjne, żeby przyszło do ciebie więcej klientów. Wymyślam teraz, ale może to właśnie coś takiego. Czyli musiałabyś na przykład 3 razy w tygodniu po 2 godziny usiąść i robić jakieś konkretne działania promocyjne, które najpierw przygotujesz, później je zaplanujesz, później będziesz je wypuszczać, żeby to było jakoś usystematyzowane, ale potrzebujesz faktycznie przez jakiś konkretny czas postanowić, że się w to angażujesz, że to zrobisz, bo samo się nie zrobi, tak? Sam ten cel się nie osiągnie, więc wiesz, że musisz zrobić działania, które przyczynią się do tego, że będziesz miała klientów, a ci klienci natomiast przyczynią się do tego, że ty będziesz zarabiać tą określoną kwotę pieniędzy. No i teraz właśnie, jeżeli masz takie poczucie, że ta dyscyplina jest u ciebie straumatyzowana, to to, co się może wydarzyć, to w momencie, kiedy siadasz i masz zrobić te plany, które doprowadzą do ciebie nowych klientów, a ci klienci doprowadzą się do tej danej kwoty, którą pragniesz zarabiać, to możesz poczuć, że rodzi się wręcz taki bunt, który ci mówi nie, teraz idziemy coś zjeść, teraz idziemy obejrzeć serial, teraz poleżmy chwilę, bo jesteśmy już bardzo zmęczeni, bo nie wiem, pół godzinki popracowaliśmy, tak? I rodzi się taki samosabotaż, rodzi się blokowanie swoich własnych działań przed osiągnięciem tego celu. Abstrahuję, że tutaj oczywiście również może wejść samo przekonanie, że na przykład nie jestem warta tego osiągnąć, ale to może w innym filmie, jak przekonania budują naszą rzeczywistość. Więc jeżeli rodzi się coś takiego, że ty widzisz, zaczynasz zauważać, że faktycznie chcę to osiągnąć, jakby no to jest w zgodzie ze mną, ja naprawdę pragnę tam dojść, a jednak mając plan, robię wszystko, żeby tego planu nie robić. I wtedy warto zadać sobie pytanie, gdzie jest moja wolność? Czy moją wolnością jest teraz wybrać, że idę się polenić, idę na spacer, oglądam serial, cokolwiek innego robię, tylko nie to, co mam robić? Czy moja wolność to właśnie osiągnięcie tej określonej kwoty, którą pragnę zarabiać?
Okay? I wtedy, jak osiągnę tę kwotę, wtedy mogę sobie pozwolić na częstsze oglądanie na przykład seriali. Okay? Czyli bardzo ważne, żeby wyjść z tej traumy, którą jest taka negatywna dyscyplina, która mówi o tym, że odbierane nam jest to, co tak naprawdę pragniemy zrobić. Czyli ja na przykład wolę wyjść na imprezę, a muszę pracować w ogrodzie, tak? I zmienić to na to, że właśnie dyscyplina, kiedy jesteś już osobą dorosłą, kiedy to ty masz odpowiedzialność za swoje życie, dyscyplina to właśnie wybieranie tego, co jest w zgodzie z tobą, co tak naprawdę w esencji jest w zgodzie z tobą. I podejrzewam, że właśnie skoro wyznaczasz sobie jakiś cel, to głęboko czujesz, że on jest w zgodzie z tobą, że ty naprawdę pragniesz tam dojść, że to tam jest twoja wolność, że to tam jest bycie w zgodzie ze sobą. I ty w swoim teraz musisz być ze sobą szczera. Gdzie jest twoja wolność? Czy twoją wolnością jest poddanie się i pójście obejrzeć sobie serial na rzecz takiego nakarmienia ego, że niby to jest moja wolność, bo świadomie zadecydowałam, że teraz będę nic nie robić, a nie robić to, co zaplanowałam? Czy może jednak moja wolność, życie w zgodzie ze sobą, osiąganie swoich celów, to jest właśnie to. To jest właśnie to, czego chcę. I może w danym momencie ego próbuje mnie sabotować i pokazać mi, że nie. Ale tak szczerze ze sobą dobrze wiem, że to ten do góry wyznaczony cel jest w zgodzie ze mną. Więc nauczenie się, możesz to sobie zapisać, powtarzać jak mantrę, nauczyć tego swój umysł, nauczyć tego samą siebie, że dyscyplina to podążanie w zgodzie ze sobą. Zawsze. Nawet wtedy, kiedy wydaje ci się, że ci się nie chce. Nawet wtedy, kiedy wydaje ci się, to podkreślnik, wydaje ci się, że ci się nie chce, że ty teraz wolisz wybrać coś innego. Coś, co w konsekwencji będzie sabotowało osiągnięcie tego wyższego celu. Okej, kochana, mam nadzieję, że udało mi się otworzyć Twoje postrzeganie na zrozumienie negatywnej dyscypliny, która może bardzo blokować osiąganie swoich celi, i tej pozytywnej dyscypliny, która zawsze jest działaniem w zgodzie ze sobą. Zawsze jest działaniem w zgodzie ze sobą. Mam nadzieję, że wyniosłaś dużo nowych refleksji dla siebie. Jeśli czujesz, że tak, to zapisz je sobie, żeby tobie nie uciekły, żeby ego nie zmanipulowało zaraz, że nic właściwie się nie dowiedziałam i nic nie wiem i tak dalej. Także otwórz się na to, bardzo Cię do tego zachęcam. Jeżeli wyciągnęłaś coś, czym jesteś gotowa się podzielić, oczywiście daj komentarz, chętnie je zawsze czytam. Tutaj na dole również masz informację o tym, jak możesz mnie wesprzeć, właśnie na przykład komentarzem, udostępnieniem tego filmu, by dotarł do każdej kobiety, która tego potrzebuje, czy też wsparciem finansowym. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za dzisiaj i do zobaczenia, do usłyszenia. Namaste.